Witam wszystkich, z tej strony Alloc, to jest Farming Simulator 2013. Witam w kolejnym odcinku. W tym odcinku pokażę Wam nowo zakupiony sprzęt. Pokażę Wam, jak kupić pole na tej mapie. Właśnie sobie jedno kupimy. Sprzedałem cyklop, od tego trzeba zacząć. No niestety nie działał, więc go sprzedałem. Zakupiłem dwie inne maszyny. No i zostało nam trochę gotówki, dlatego kupimy jeszcze pole. Dobra, wsiądźmy do 60. Paliwa mamy 14 litrów. Jedziemy sobie zatankować, bo przed nami kawałek drogi. Musimy jechać do sklepu po pług i brony. Właśnie takie maszyny kupiłem. Pojedziemy po nie 60 z tego względu, że ma również z przodu tuz. Przywieziemy je obie jednocześnie. Oczywiście pług jest czteroskibowy. Nie będziemy używali do ciągania go 60, no bo sobie może nie poradzić. Będziemy używać Belarusa. Co jeszcze powiedzieć tutaj? Oczywiście ruszyły zgłoszenia do gry z nami, ze mną i z Titusem, na multiplayer. Teraz każdy z widzów może z nami zagrać, oczywiście pod warunkiem posiadania dodatku Ursus, ponieważ jest on wymagany do gry. Aha. Każdy może się zgłosić na skrzynkę mailową, bo tylko te zgłoszenia, które właśnie tam się znajdą, są przyjmowane. Ale może traktora nie będę gasił. Kupimy sobie pole i Wam pokazuję numer 11. Także biegniemy do pola numer 11. Kosztuje ono 25 tysięcy, więc kupujemy. I pole numer 11 jest nasze.
Dobra. Jedziemy dalej. Jesteśmy już koło sklepu. Wjeżdżamy do niego i idziemy obejrzeć nasze nowe nabytki. Najpierw łuk. Podjadę do niego. O, cholera, zobaczyłem. O, to nic. Łuk wydaje się mały, ale niestety 60 może sobie z nim nie poradzić. Dobra, wysiądziemy. Łuk wygląda tak, jest zielony z czerwonymi wstawkami. O, podepniemy go sobie. Brony też są zielone. To są brony piątki. Mają szerokie pole robocze. No co, będziemy używać chyba 30 do ciągania ich, bo no wiadomo, brony są lekkie. Także nie będzie problemu. No, z podniesieniem pługu, tak myślałem, że będzie problemu, ale z ciąganiem go to już jest inna sprawa. Chyba nie podczynimy przedni dysk. Dobra. Brony są podniesione. Teraz pozostało nam tylko wrócić do domu na gospodarstwo. Nic nie jedzie, więc możemy ruszać. Przy okazji zatrzymam się przy polu, które kupiłem. Z tego co wiem, jest coś tam na nim zasiane. Bodajże jęczmień. To się akurat dobrze składa, bo mamy też swoje już poprzednie pole zasiane jęczmieniem, które jest obok niego, więc będziemy mieli wyższy plon tego samego zboża. Będziemy mieli więcej słomy, która jest nam potrzebna. Ok, tutaj jest po prawej stronie nasze pole i kawałek łąki. Ja skręcę tutaj.
No to jest właśnie to pole, które sobie zakupiłem. Jest ono sporych rozmiarów, że będzie troszeczkę zabawy przy nim. Ale to wszystko prawdopodobnie będzie nagrane w kolejnym odcinku żniw. Zastanówmy się, gdzie w ogóle postawić te maszyny w tej chwili. Gdzie mamy jeszcze jakieś miejsce na maszyny uprawowe. Właściwie tutaj są jakieś garaże, to są stodoły. Nie chcę ich ruszać z tego względu, że będziemy tutaj trzymać słomę i siano w belkach. Naprzeciwko ewentualnie możemy znaleźć jeszcze jakieś miejsce wolne. Dobra, wciśniemy sobie tutaj nasze brony. Teraz wycofamy, postawić pług. Pług postawimy w tym miejscu. Raczej nie będzie nam on przeszkadzał, także pług odpięty, więc możemy odjeżdżać. Jedziemy zaparkować i zrobię takie małe podsumowanie odcinka. Przy okazji zapowiem, co tam jest planowane na przyszły odcinek. Okay. W dzisiejszym odcinku zakupiłem dwie maszyny uprawowe, czyli pług i brony, piątki, oraz sprzedałem cyklopa, który nam nie działał, i jeszcze dokupiłem dla gospodarstwa jeszcze jedno pole. I także to tyle z dzisiejszego odcinka. Ja zapraszam na kolejne produkcje, zapraszam do komentowania, zapraszam do zgłaszania się do gry z nami. Prawdopodobnie każde zgłoszenie zostanie rozpatrzone pozytywnie. No, chyba że będziemy tam mieli z Titusem jakieś zastrzeżenia, ale raczej wątpię. Że dziękuję za oglądanie i cześć.